Choć Dzień Dziecka w Polsce obchodzony jest pierwszego czerwca, to wcale nie oznacza, że tego święta nie można celebrować prawie codziennie, szczególnie w trakcie wakacji. Wtedy każdy dzień jest okazją na zabawę. Sporo atrakcji na dzieci czekać będzie już w najbliższą sobotę w Starym Raduszcu, gdzie odbędzie się Dzień Dziecka w nowej lokalizacji.
W sobotę dziewiątego lipca o godzinie piętnastej zaczynamy Dzień Dziecka i to już w innym miejscu, nie tak jak co roku na placu przy boisku. W tym roku będzie to na nowym placu zabaw, który jest przy świetlicy.
Plac zabaw i teren wokół świetlicy wiejskiej są już niemal gotowe na pojawienie się najmłodszych mieszkańców. Zabaw dla uczestników imprezy nie zabraknie.
Zamki, będzie to y, pani Marzena y, Szofer-Barczak, także będzie prowadziła tutaj y, swoje te imprezy przy zamkach. Y, popcorn, wata, zamki, wszystko dla dzieci jest za darmo, także mogą się wyskakać, wyhulać, wybawić. Będzie stoiska y, z zabawkami, napoje, lody dla dzieci.
To nie będzie tylko i wyłącznie Dzień Dziecka, to będzie także okazja na piknik dla rodziców, dziadków czy opiekunów. Warto więc pojawić się w Starym Raduszcu całymi rodzinami.
Bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. I to nie tylko dzieci, ale oczywiście, no bo wiadomo, że muszą przyjść z opiekunami, bo to są małe, ale na taki piknik rodzinny, żeby przyszli rodzice i dziadkowie, żeby zobaczyli, jak się ich maluchy bawią, żeby zobaczyli, jak wygląda ten plac zabaw nowy, bo w tym roku właśnie został oddany do użytku, jak wygląda świetlica, która będzie też otwarta do, do użytku w czasie tych godzin tego, tej zabawy.
Dzień Dziecka i piknik rodzinny przy Placu Zabaw w Starym Raduszcu rusza w sobotę dziewiątego lipca o godzinie piętnastej.